Hej, w weekend byłem bardzo zarobiony, więc nic nie wrzuciłem. Więc dla tych, którzy mają ochotę, to proszę. Na ogół wrzucam filmiki przed jakimiś pracami, a teraz w weekend coś robiłem, więc podmieniałem wodę. Wyrwałem trochę roślinek. Poczekajcie. Tutaj jest taki ładny widok, a na filmie to nie wychodzi ładnie. Nie. Odsłoniłem trochę właśnie ten korzeń, ale nie tak bardzo odsłoniłem, no. Poza tym zostawiam wciąż sporo tych zarośli na korzeniu, bo tu w tym korzeniu jedna parka barwniaków wychowuje młode i żeby buszowiec ich nie upolował, to zostawiam sporo zarośnięte. O, tam jest jedna parka z młodymi, ale nie zobaczycie, bo to jest trochę tam głęboko jest. Poczekajcie, może wy... O, tu jest bandyta myśliwy, który poluje na te maluchy, aczkolwiek powiem wam, że ci rodzice już tak dobrze pilnują i wiedzą, że on im nie zagraża, że nie ma szans, on nie zjada tych małych. Roślinność się ma dobrze, ja nie dbam o nią w żaden sposób, czyli nie daję żadnych nawozów ani nic, po prostu pozwalam im żyć. Jak są jakieś nieładne liście, to niespecjalnie nawet usuwam. Chciałem wam pokazać, bo tam pod tym korzeniem, ale teraz nie wychodzą. Parka wykopała taką super jamkę, ale nie widać ich. Niestety z niedobrych wiadomości to wyskoczył mi motylowiec. Słuchajcie, w ogóle nie wiem, jak to się stało, bo chyba koty, ja mam ogólnie zakryte to akwarium, ale z jednej strony są takie małe szparki. Ja te szparki profilaktycznie pozatykałem papierem toaletowym. Nie, ręczniczkiem, przepraszam. Ręczniczkiem, bardzo kulturalnie, ręczniczkiem papierowym. I chyba koty wyciągnęły w jednym miejscu ten ręczniczek. I nie wiem, jak on to wyczuwa, że wyskoczył przez taką... No, słuchajcie, to jest szparka o grubości na jeden palec i długości tak mniej więcej palca. I wyskoczył przez to. A kiedyś wcześniej wyskoczył mi nosek przez tą szparkę, więc ja nie wiem, jak one są w stanie zlokalizować coś takiego i wyskoczyć. Buszowiec pięknie pływa po akwarium.
No. Zobaczcie, jaka jest różnica gabarytów. To jest buszowiec i to są barwniaki. A pomimo tego taki barwniak, który pilnuje młodych, spokojnie odgania taką dużą rybę i nie ma problemu. Ten buszowiec to on ma tak z 20 cm, prawie 20 cm. Dobra, trzymajcie się, hejka.